Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzyca i w dzisiejszym odcinku zrobimy coś, za co z pewnością większość osób znajdująca się tutaj po prostu mnie znienawidzi, e, bo wszyscy tutaj są w mniejszym lub większym stopniu uzależnieni od telefonu. Ale dzisiaj e, postaram się wygrać te telefony i zabrać im te telefony na dosłownie cały dzień. W sensie, e, korzystając z pierwszej lepszej okazji, zabiorę im telefon, schowam e, oczywiście wyłączony telefon w miejscu dla nich niedostępnym, a w zasadzie no, wątpię, czy zorientują się, gdzie ten telefon jest. Ja na pewno im tej informacji nie udzielę. Eee, zapewne będę go szukać, zapewne dojdzie tutaj do awantur, zapewne dojdzie tutaj do burt, bo wszyscy e, są uzależnieni. Jestem ciekawy jak zaczną zachowywać się bez czegoś, na czym spędzają tak naprawdę większość swojego życia. Zobaczymy kto jest tak naprawdę najmniej uzależniony. Ja ostatnio bardzo mało telefonu używam, ale oni jednak tego telefonu używają bardzo dużo. Dobrze, jeżeli jesteś nowy na kanale to taki sam czerwony przycisk jak widzisz na moim polsku, zostaw tam na dole. E, I dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Mm, a mi nie pozostaje nic innego. Jak zaprosić Państwa do oglądania. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nie dostanę w mordę, bo nie wiem jak Wiola zareaguje, nie wiem jak zareaguje Alan, który jest zazwyczaj spokojny. Nie wiem w ogóle jak tutaj zareagują, gdy okaże się, że nie mają telefonu. Mam nadzieję, że się nie domyślą, że to ja im zabrałem. Zapraszam. Z się było łatwo, no i teraz reszta. Wydaje mi się, że już tak łatwo nie będzie, bo Maciek cały czas śpi, ale poradzimy sobie. O oh, Boże. Zaraz będziemy film nagrywać. Jakie? Zaraz to się wybiorę. Miesz, jakiś pomysł? Jakiś pomysł, umiesz? Może? Właśnie, miałem ci pokazać Dlaczego ja pomysły? Co? co? Czemu się znajdziesz nie? po niech postaraj się pomysł? Ty Tylko no. nie zawsze Bo albo stary No albo ja bym myślał albo ty, albo... No, do myślał, co, co, skończyć, no to zwyczajnie ja pomyślałem no, Może szło No czasu do No chyba ja No No w każdym razie, patrz filmik zaraz zobaczycie, zobacz Zabry. Stary, za każdym razem się... Za każdym razem leje, nie? Jak widzę to filmik Został premiera, bo się kopie Ale ja nie widziałem twojego telefonu. Stary, ale, ale nie, nie stój tak nade mną, jakbyś mi oskarżał o coś, bo ale tak cię ci to wygląda. po prostu. Tylko ty i ja byliśmy... Ale po w co mi twój telefon i tak jest zabezpieczony kodem? Na cholerę mi twój telefon. zastanów się logicznie nie. A ja nie bym... z Nie, nie robię sobie z Ciebie ja i no, położyłeś go pewnie gdzieś teraz się do mnie zapisz. No ja zawsze wiem, no, ja bym wszystko mógł kupić. Wszystko, ale nie telefon. Po co bym ten coś no. zrobił? A może ty w kieszeni masz dość? No nie wiem, sobie, no. No i co? Znaczy pod koszulkę sprawdzasz. No to nie Poszukaj, mogę Ci pomóc. Tutaj jakiś telefon leży, nie? To mój, został do... w. dobra. Dobra, no myślałem, że ten, że że że. To gdzie twój, leży. Yeah. Kurwa, to, nie, Kurwa, no to jest... no Dobra, nie wiem, czy to Dobra, po prostu. No! mi zabrałaś telefon? Zabrałaś mu, czy nie? nie mam co robić, tylko zabierać telefon. No że nie masz co robić, tylko zabrałaś mi telefon. I co to wysej? Nie no mi ostatnio zabrałaś i zbierałaś ich w telefonie Przestań, Wiedzy... nie brzmi Ma to, to jest prawda Nie wierzę Ja wierzę, ja siedzę ciągle w pokoju Przeszukaj go sobie Przeszukaj tak? Wszystkich telefonów został tylko i wyłącznie Adam. A potem je schować tutaj. Wydaje mi się, że to będzie dobre miejsce. Albo że jakoś się schować. Poza zobaczymy. Oni już gadają W tym, sensie, zaraz będzie bójka. Nawet będzie bójka, że to czuję po kościach. Nie tak będą wiedzieć, że to ja zaraz się zorientuję, że to ja zewnętrzam telefony na to ja telefon. z kamerą. Tylko poinformuję po prostu pro, że nie oddam ich, ich piętnych telefonów i zobaczymy, jak to wyglądać. A ci panią robisz miła to! Ale My. do czego ja tutaj jestem? Ja nie chcę jestem pilnowania tego telefonu. ale powiedzmy, żeby na mnie nie krzyczała, bo że nie zabrałem telefon, a jest mój telefon. Ale... Byłam w pokoju, oskarżył mnie, że zabrałem mu telefon i zabrał mój. Przecież to jest chore! No jak to, to w ogóle to jest telefon, telefon? Ale mojego ja. telefonu też nie ma. Czemu to tej wymiesz? No nie ma! Czy jest no nie wiesz, to nie no nie ma, Nie a. wiem, kochałam się i nie było, no co zrobić? zrobić? może nie ma. No, dobra, weź przestań, tylko odważ ode mnie. No, nie porozmawiać. To jest twój dom i jesteś chyba szefem, tak? To każ mu oddać telefon? Nie, to nie mam telefonu! A do tego poszukaj! Ja już nie mam! Ale to, Ale to jest dość niech, zabawne. A damy, to chcę, to pojechał? Tak ja, ja, ty ja już nie mam na siły na takie szybkie Ty Stary, weź gdzieś tutaj na poboczu, ja się muszę tylko odleć. Odleć? Weź gdzieś nawet tutaj. O tu, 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 tu. na pewno jest Co tak, żeby Nie wiem, gdzie. Nie, nie Nie. Ci strzałkę? No. A włączony mięś czy włączony? No raczej włączony, Znaczy, trzeba tego co pamiętam już. I... Nie chcę dzwonić, nie wiem. Po sygnale nagraj wiadomość. Dobra, zobacz z tyłu może gdzieś spadnąć No nie ma. Uch, stawię, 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 stawię. ja, ja też nie ma. Szukałem z tobą. A ty jak byłeś się odlać? Mógł się jechać w tamte miejsce. A pamiętasz gdzie to było? Mniej no mniej więcej pamiętam, no. No to weź pod zobaczyłem. Może mi gdzieś wypadł, ale teraz nawet wypadł mi w tym śniegu. No dobra, on się totalnie nie spodziewa tego, że... <laughs> Ja mam telefon. Znaczy mi, wydaje mi się, że i tak się domyślam. Chyba, że zgonie, że mi też ukradziono telefon. Czyli mój telefon też będzie musiał zniknąć. Ale Adam będzie kminić, bo tylko ja wtedy z nim byłem. Kurwa, nie wiem jak to rozwiązać. Na wkazy coś typa. Sytuację, która się wydarzyła przy tym samochodzie. No, a to może ja powiem sytuację, która się wydarzyła przed sekundą. Zabrałeś mi telefon, oszukał! Osukał, tak, oszukałeś, że zgubiłeś telefon, ja tak, oszukałeś i powiedziałeś, że zgubiłeś telefon i to on jest złodziejem To on was osłuchał Ty jesteś Słuchaj bo ony... Nie mogłeś do kurtki do materię ty powiedziałeś, że zgubiłeś telefon ukryłeś telefon gdzieś w lesie Ukryłeś gdzieś w lesie Ja telefon w lesie? Ja mam telefon Tak, ukryłeś telefon w lesie Poczynajcie, ja mam lecę. Ja wiem co mi zarobić Po co się To, ja wiem co mi zarobić z z z, że niby ja. Byliśmy w pochni tylko ty i ja. Aho, Ale Adam jest. też wchodził, nie pamiętam jak Adam wchodził po Widziałeś jak Adam wchodził po schodach? A po co mi twój mimo. Mimo. telefon? Ukradłeś więc już poza ich, bo ty Dobrze. jesteś jedyną, z której nie ufam i byś mi ukradł telefon Tak, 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 telefon A, A ja musisz? nie ty spodziewałem się, że ty będziesz taki bezczelny Dobra, kto no, jest no, bezczelny? No ty jesteś bezczelny chcesz stary Ty jesteś złodziem bezczelny Kto jest złodziejem, no, ja który jest zabiera tak. telefony? Odpowiadam Nie, nie, nie będę ze złodziejem gadać stary Dobra, Kało ale jest... ja nie mam sobie do zobaczenia A po co mi telefon zabrałeś? Dlaczego skoro też nie masz sobie do No bo nie mam, ale ja po prostu nie będę sobie do zobaczenia, oddawaj mój telefon tak. oddaj mi telefon, nie, nie oddaj ja nie mam twojego ma telefonu Nie Nie mam twojego telefonu, po to zgubiłeś no, go w lesie To tak to, nie nie w to, Znaczy zgubiłeś go w lesie, tak udaję, że zgubiłeś go w lesie I robisz ze mnie debilę Ale ja nawet nie zgubiłem ja ja się tylko to sobie robi jaja Kto jest złodziejem mojego telefonu? To sobie robi jaja Ja jestem przekonany, że mi rozaurał kamerzysta, bo... A ja jestem przekonany, że zebrałeś tymi? mi telefon co to ma być za patologia? Że po prostu ktoś nie mówi z telefonu? Ja nie wiem to powiedz mi, mój telefon? No, nie Wy sobie tak po prostu... Ty już tutaj szafem, zrób sobie porządek. Ja Kupiłem telefon. ja i tak tam istnieje tym A teprzydę. mi też kupisz? Dobra, ale... To jest was ukradł. Wy kradniecie Wodem. między sobą Baga cały czas bada. telefony. Słuchaj, A gdzie nie jest mój? z nami, pewnie odrzucił na telefon. A po co mi przygadzasz telefon No i tak. zaraz jego telefon wioły. No słuchaj, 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 chodź, słuchaj, tak już odchodzisz, to wiecie. No ty jesteś w tym złodziejem, A co, co który po prostu? telefony zabieram? No tak po prostu chcę cię. Może chcecie ci odrzucić telefon! A może O, no, złamał tu może no, to spłaczyć telefon? To powiedz jej, macie jeszcze 10, 10 minut, udajemy. telefon ma leżeć na stole. Rozumiesz, mnie? Słuchaj mnie. Macie 10 minut, telefon ma leżeć na stole. No i co? No i co, że ty mu Przecież Ja wiem, że go masz. Co z tego, że wiesz? Tylko ty wiesz. No dobrze, no i, no i tylko ja wiem, ale... Ale co? żebyś mi go oddał z nimi, może i pan Nie, nie oddam ci. A dlaczego? No bo taki film. Ale powiem szczerze, gdy masz taki film. Beszczę, bezczę. <noise> próbujesz znowu na mnie zwolić znowu. Ale czemu znowu? Stary. Tak, i pamiętasz o ostatniej sytuacji, kiedy dostałem wodę mągą może... Stary. Staligę, to no to no dobra. dobra, ale jeżeli nie bym na ciebie, nie miałbym jak nagrać tego filmu. Więc teraz i wobec muszę powiedzieć, że to Ty wymyśliłeś ten film, że to ty wszystkim ukradłeś te telefony. telefonu. nie musisz teraz na mnie zgonić znowu. No tak. <grywa> no chyba, że pójdziesz szybko, ale i tak cię ogram. Może zaczniesz krzyczeć, że to ja ukradłem te telefony, ale ja podmienię kartę. Wiesz, jeżeli masz te telefony, to teraz przy sobie. Nie mam telefonów przy sobie, stary. Nie jestem taki głupi, żeby schować telefony przy sobie. Trzeba stracić tą kamerę. Oj, chcesz mnie zaatakować? Trzeba tą kamerę. Chyba, że dojdziemy do jakiegoś konsensusu. No to czekaj. Chyba będę musiał... Chyba będę musiał pliki schować w odpowiednie miejsce. Z je no to sprawdźmy. No sprawdźmy. I co, wyciągniesz mi kartę z gaci? Chyba nie będziesz wdrażał. Nie, nie. Nie, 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 Mam dla ciebie propozycję. Nawet lepszą niż się może wydawać. Mogę ci oddać telefon. Tak, słucham, słucham, słucham masz. Ale za to będziesz musiał wziąć winę na siebie. Nie muszę wziąć całą winę, ja muszę wziąć na siebie tak, albo tak jak mogę ja wziąć na siebie winę I rzeczywiście mogę powiedzieć im, że nagrywam taki film Bo telefony są tak schowane, że na pewno ich nie znajdziecie Mogę wziąć na siebie winę, ale wtedy przez 24 godziny nie będziesz mieć telefonu Okej okay. Albo masz telefon i bierzesz na siebie winę Decyduj 24 godziny Szczerze? Wolę nie mieć telefonu, ale tyle byś teraz na siebie winę, Może teraz Ty przyjmiesz mokrą wodę Wyjścia. Jednak tamta propozycja mi się bardziej podoba. Znam, ja mniej Albo mogę zaproponować coś innego. Nie dostaniesz ani telefonu. Tak, ja tak już... wyjdę i zgodnie na ciebie ja widać. To nie chuję, ale to jest. No to chyba jesteś bez wyjścia, Adam. Chyba, że chcesz mi wyciągnąć kartę z, z, z tego, z gacik My się ta ścierkiwość woli koszy dojść do porozumienia. No to weźmy do porozumienia. To jest dobre rozwiązanie. 24 godziny zamykasz się w pokoju, nie wejdą. Wyciągasz klamki zamykasz się w pokoju, nie wejdą do niego. A ja nagram w międzyczasie na spokojnie film. Inaczej tego filmu nie nagram, Adam... Oni tam on są tak, zdenerwowani. I ty mi dajesz tego, że on nie jadą tę skiłom motorową i nie rozszarpnął, tak? Powiesz, że o to. No nie gwarancji się nie mogę dać. Dobra, no dobra, okej, okay, jak chcę. To do mnie, yy, że oni już będą no, w moim kierunku, tak się nie schowali. Ale musisz przyjąć najpierw winę na siebie. musisz Teraz trzeba mi wobec im powiedzieć, to. No mi powiedzieć, to, że to oni się na nie są miejsca. No to sam się najpierw w pokoju. No to ale ja nie powiem, że po domu są gdzieś po, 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 po No to też tak możesz zrobić, że muszą znaleźć. Ale nie są schowane w domu. To ci mogę od razu powiedzieć. Więc będą szukać no, na martwę. No ale no, przynajmniej, żeby nie, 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 nie w nie niczego Dobrze, oddam ci twój telefon i bierz winę na siebie. Mamy deal? Twój telefon jest w aucie. W aucie jest. No? Cicho. W aucie. Eee, pod... Panora fajnie, że tutaj wszyscy się zebraliście, bo... Ty masz Twój telefon, znalazłeś? Oddał ci barber? Moment, pewnie się dziwicie, myślicie pewnie, że to ja zabrałem wam telefony. A kto odda, e, zabrał nam telefony? No eee, nie wiem, może ktoś kto ma telefon. Kto, o, kto kazał mi nagrać film? No on. Nie, to on. No ty kazałeś. Że znaczy, się czyli on cię namówił, a ty się zgodziłeś na to, tak? Nie, na odwrót. A, że on cię namówił, a ty znaczy. się na to zgodziłeś Ja nagrałem po prostu tytuł tego odcinka. Żeby... Znaczy tytuł, znaczy cały. Wy musicie o tym minu... znaleźć, bo tym po... są schowane wasze telefony. Nikt z was go nie zabrał, nie musicie się kłócić. A znają, a, ojej, a, ojej, a, oj, dobra, ale się go znajdziesz. Ojej, ja będę I on by mieć taką zabawę. Ja, powiedzę, że ta, Od oddań, oddań. ja bym sprawdził w tamtejszym szufladzie O tak. Nie, tak, nie, tak to i zabrał telefon. To ty Nie, Nie mogę bez tego telefonu. Nie sprawdzę, bo wiem, że go tam nie ma. mi telefon. mi telefon. Ile to jeszcze będzie wypadać? to się sam. nie, to wygląda. mój telefon czy nie? Ale jest, ja nie ma tego telefonu. Doskonale wiesz, Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Adam wie, gdzie są telefony. Nie chowałeś, prawda? telefon! Nie chowałem z nim. A Wiona on, on, mówiła, że nie tu się zechciało. Tak się to jest gra! A czemu teraz to nagrywasz, Są no, stary? A to, a to No bo kazał mi nagrywać, bo inaczej nie odda mi a telefonu. Jest... Nie, on ci okazał, to musisz to robić. on mi Nie odda mi telefonu. Ma zmusić go, żeby oddał mi telefon. Biedny, zaszantażowany. Mój telefon? Wiesz dlaczego? Mój telefon nie jest schowany w domu jeżeli wasze telefony są schowane w domu, jeżeli ja nie będę tego nagrywać, on mi nie odda telefonu przez następne 64 godziny, więc... Co, a kim on jest, żeby nie oddawać telefonu? Przepraszam bardzo. Nie wiem. No to wzywaj, po... Nie, no to stop, no to po wracajmy policję. To odda telefon. To... Mówiłaś, że to ja ci Dobrze, to sobie za to. Dobrze. Przeprosin. Ja... Poproszę mi telefon, na stole ma leżeć. Zadzwonimy Ale to nie ja! Dlaczego na no mnie się zapiecie? No, Adam mi to kazał no, zrobić. No, na policję, a nie Mamy Mamy w obok, idziemy, ja Czy pójdę do nich kupasz? i zadzwonimy na policję. Adam! Adam, na policję, już za chwilę. Potrzebny mi jest! Otwórz to! jak to się to dla ciebie skończy. No i co, jednak podjęliście próbę, tak? Posz nie, nie, tak. nie, bo jak go nie zajdę w przeciągu 10 minut, to wychodzę stąd. Najciemniej... Nie, nie, nie. Czyli będziecie szukać, tak? Ja powiedziałam ci, że nie wychodzę z tego domu Co ty taki zdenerwowany? No co? Jakie mam pa, być pa, nie zdenerwowany? w swoim domu z możesz To niemożliwe! Coś jesteś... Nie, oddaj po prostu telefon, mam z swój film Naprawdę mi już jest ciężko bez telefonu Mam długie... dupy ten jesteście bez telefonu? Dwie, dwie trzy godzinki? Co, i co? Telefon... Trzy godzinki, stary Właśnie. Wiesz jaki polega film? Nie, Wiesz, że Adam wchodzi, nam wchodzi. zabrał telefon, tylko ty nam zabrałeś telefon. Na tym polega ten film, żeby zabierał się nam telefon. Nie wszystko i co mam się powiedzieć? Ja? No powiedziałeś! No, powiedziałeś. No, Dobra, jest. lepiej na twoim no, miejscu ja bym się ubrała i stąd wyszła. moich oczach zanika. nich. A na Twoim miejscu naprawdę. bym go wywaliła. No coś jeszcze się Dobra, nie, telefony Dobrze, telefony. nie, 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 nie,